Części, no. Ale pod względem fabuły chyba jednak wybrałbym FNAFa trójkę. Ja pier... Siemanko ziomeczki, w kolejnym, w kolejnej serii, która wam, której bym nie nagrał, nie nagrałbym jej w ogóle, gdybym oczywiście wam nie obiecał, że ją nagram. No i szczerze, gdyby nie y, Dis, pozdrawiam cię y, Dis, y, w ogóle bym y, nie zajarzył, że ta gra już wyszła. A oczywiście i twórca e, o, e, często jest e, tak, że zapowiada na jakiś termin swoją grę, a później e, ją jeszcze wcześniej wydaje. Jeśli już oczywiście widzicie, o, jak, o jaką grę mi chodzi, konkretnie o Five Nights at Freddy's cztery. Demo niestety, bo e, oryginalnej wersji e, bezpłatnej chciałem bezpłatną kupić, na, e, kupić. Zainstalować bezpłatną jakąś, ale tylko na telefon mi się udało. No ale dobra, demo to demo, co tam. Też gra. Ja myślałem, że będę musiał jeszcze czekać do, do trzydziestego pierwszego października. A tutaj nagle bum, Dis wstawia odcinek z Five Nights at Freddy's cztery, mówię what the fuck. A i zainstalowałem sobie Windows dziesięć. Dobra. Nie wiem, czy przy pierwszej nocy w ogóle mnie jakiekolwiek animatroniki atakują. A i nie wiem, przy której nocy też atakuje mnie... Wiecie, zgłośniłem. Przy której nocy atakuje, atakuje, atakuje... No kto atakuje? B, nie pamiętam, jak ten animatron się nazywa. B coś tam, ale nie pamiętam. Nie no. Bad Beer, o, Bad Beer. Nie, nie wiem, naprawdę, nie wiem, kiedy on atakuje. No. Piszcie mi w komentarzach, jak wiecie, bo Flip to Black, back, black, back, Foxy, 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 how are you? Motherfucker. How are you, motherfucker? Gdzie jest łóżko? Chcę do łóżka podejść.
Aha. Nie ma tu jeszcze tych beersów. Okej. Okej. Kurde. Ale... No a propos, szczerze, no Scott naprawdę postarał się z tą częścią tej gry. Ponieważ z początku jak zobaczyłem filmik u Disa, to myślałem, że to jest jakaś taka... taki mini games, yy, takie zapowiedzi do Five Nights at Freddy's cztery, a potem mówię: Dis, naprawdę, ty mówiłeś Five Nights at Freddy's cztery? What the hell is that shit? I zaraz mi pewnie wyskoczy yy, ciastek. Nie ma was tu. No Freddy, naprawdę. Freddy. No bardzo y, fajny, pluszowy Freddy. Diding. Tak, wszyscy moi znajomi mówią: ciekawe, czy będzie można łazić w tym nowym FNAFie, ciekawe, czy można łazić w tym FNAFie. No ja też się zastanawiałem, czy można łazić w tym FNAFie, no ale dobra, jest już. Czy ja słyszałem naprawdę? Dobra, jest już FNAF. Co tam, no. Już od razu y, wiadomo, ale pewnie moi znajomi jeszcze w ogóle nie, nie mają pojęcia, że istnieje coś takiego, że już istnieje coś takiego jak Five Nights at Freddy's cztery, no. Bo chyba jako jedyny wiem. Co ja robię, kur... Czemu ja łażę tylko w kółko i nic nie robię, no. Ja, no, good beer! Pit beer! Spadaj. A, je, napiszcie mi na przykład na Facebooku albo w komentarzach, w której nocy wychodzi Bad Bear, bo dla niektórych też może być znany jako Nightmare. O. Do you see? Już bije. No, zaraz mi ciastek wyskoczy. Nie, no ja tak... To jest lag. Pam, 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 pam. Gdzie może być ciastek, kurnia?
Lecz też mami. Yy, no eee, bo oni, no w tej nocy mieli nie atakować, no co? Spieprzaj. Eee, do tej części doszły też nowe animatroniki, właśnie takie jak e, Fishbear, e, ten taki Springtrap maskotka, e, Bad Bear doszedł. No w ogóle nowe postacie. Ten cupcake, e, cupcake Chiki. Wypierdzielaj! A on atakuje jak tylko jesteśmy dłużej przy tym Fishbearu. Fish. Dobra, nieważne, nie będę wymieniał tych imion po kolei, bo też dokładnie tych nowych wszystkich nie znam. Dobra. Ja dobrze słyszałem, czy to była Chica? Coś słyszałem, no. Ja nie lubię FNAFa, no. Znaczy, no lubię, no ale jeszcze nie grałem w czwórę, no ale z tego co widziałem u Disa, e, no, jest straszniejsze od tych wcześniejszych e, części, no. Ale pod względem fabuły chyba jednak wybrałbym FNAFa trójkę. Ja pier... Kurwa. Pierwszy raz mnie jakikolwiek animatronik tak wystraszył. Naprawdę, kurwa. To jest nierealne. Nie, dobra. Ziomeczki, mam nadzieję, że wam się w jakimś stopniu ten filmik spodobał. E, to będzie taka, ten filmik to będzie, dlatego jest taki krótki, bo yy, to jest taka bardziej zapowiedź do kolejnych filmów, jak to w każdym moim filmie. Pierwszy film to jest taka zapowiedź do dłuższej serii, no to yy, właśnie o to mi chodziło. Zrobiłem tylko do jednego deda, przy którym ledwo zawału nie dostałem, szczerze powiedziawszy, ale no dobra, co tam. Yy, spróbuję sobie pobrać tą e, lepszą wersję, znaczy full game'a, no bo demo to e, jest tylko do czwartej nocy, a wszystkich nocy jest aż dziewięć, no to będziemy jakoś rozwijać tą serię jak każdą na moim kanale. No dobra, ziomeczki, lajkujcie, subskrybujcie, wbijajcie na Facebooka, wbijajcie na Google plus, wbijajcie na Instagrama, koniecznie, koniecznie, bo tam wbijam swoje fotki różne, różniste. E, No dobra, trzymajcie się. Cześć!